Cześć, witajcie. Właśnie zdecydowałem się y, nakręcać filmiki na YouTube, bo widziałem innych youtuberów i po prostu spodobało mi się to, więc też będę nakręcał filmiki. Oto jest karton, w którym trzymam moje karty. Daw-, dawno ich nie widziałem, więc wyjmę je teraz. Leżały one w piwnicy. O, tak to otworzymy, żebyście to widzieli. Zapakowałem, żeby jakieś tam kurze albo nie wiadomo co tutaj nie wchodziło. Więc tak to wygląda. No, tutaj. No, dobra. No, taśmy, dobra, dobra, taśmy, ta, taśmy taśmami. Dobra. O, jest, jest, jest. Jest. Dobrze. No to tak, to jest mój album Match Attax. Poczekajcie. Ja sobie przesunę tu. Już sobie to przesunę tutaj. O, dobra, kamerkę trochę tutaj. To jest mój album Match Attax, który sobie yy, niedawno zakupiłem. Poczekajcie, wymienię yy, kamerkę trochę. O, dobra, teraz jest super. Yy, to jest mój Match Attax. Oczywiście yy, to jest yy, pusty album. No, niestety yy, karty są luźno. No dobrze, no to mój drugi album. To jest album z dwa tysiące dwunastego Champions League dwa tysiące trzynaście. Album też jest pusty, ponieważ nie wkładałem do niego kart. Nie mam moim zdaniem potrzeby. Mam na razie luźno, bo one już są stare i tak dalej. To mój y, album z y, FIFA World Cup Brazil. Niedawno zakupiony. Oczywiście tutaj są jakieś y, karty. Nie, nie ma. Karty są też luzem. Y, karty mam luzem, ponieważ będę je wkładał, będę uzupełniał moje braki. Y, niedługo przyjdzie do mnie box. Y, z, dwa boksy ze stoma saszetkami. Mają przyjść różne tam karty, ja naprawdę różne. Dobrze. To jest tak, to są tutaj moje karty bazowe. Bazowe z tego co wiem. To są karty yy, bazowe z World Cupa. Sobie wezmę trochę. O, proszę. Te karty to są karty, które mm, Mm, tu mamy Miliana, tu Star Player y, Nekoman. Mam ich dużo, nie będę ich czytał, po prostu y, karty są y, w dobrym stanie, widzicie, rogi nie są pozaginane, były trzymane, y, każda w oddzielnej folijce, tak, oczywiście, każda w oddzielnej folii, więc y, nie będę pokazywał, bo jest ich naprawdę sporo, nie wiem, ich to jest może z ponad sto sztuk, tak, kupowałem, kupowałem chyba, kupiłem może z tam, nie wiem, z dwadzieścia saszetek, te, tego, mało tego miałem, dlatego, ponieważ yy, zamówiłem boksa, więc nie, nie, kupiwa, nie kupowałem dużo saszetek. Dobrze. Yy, tu są jakieś trzy karty z Ekstraklasy stare. Yy, tutaj są karty, poczekajcie, bo ta kamerka mnie wkurza, po prostu. O, takie są wiele lepiej. Yy, to są karty Match Attax. Karty Match Attax, tak. Yy, to są też stare dosyć karty. Też ich jest sporo. Ja ich mam naprawdę sporo, patrzcie. Mogę wam to nawet udowodnić. Mam ich tutaj, yy, nie wiem, z, z dwieście może i będzie. Tutaj jest taka następna kupka tych kart. Yy, następna kupka tych kart. Z, oczywiście to jest Match Attax. I, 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 i następna kupka Match Attax. To były bazówki. Tutaj są karty y, złote, można powiedzieć. Tego typu. O, proszę bardzo, złote karty. Taka kupeczka. Dobra. Y, I, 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 i. Aha, to tak tutaj jest porobione. To tutaj jeszcze jest y, karty bazowe z Matcha Attacka. Mówię, naprawdę mam ich dużo. Sporo tych matcha. Y, tutaj są karty złote i trenerzy, i stadiony i T P. To jest także Match Attax. Y, dobrze, teraz y, jeszcze tej trochę tej starej edycji kart. Nie wiem, czy jest już, je już pokazywałem. Mi się wydaje, że nie. To są, to jest kilka świecących kart. Y, tutaj jest właśnie Ronaldo. To jest mój ulubieniec, niestety. Znaczy, niestety. Y, to są cztery karty, które mi pozostały, ponieważ resztę wyprzedałem. Y, to są karty świecące. Mogę wam je nawet pokazać z bliska. Wszystkie, bo mam ich niestety mało, do tego zamówiłem z tego boksa. Y, Gola Stoper Neuer, znak, y, znak logo y, Niemiec, y, Andrzej Iniesta Limit Edition, Limit Edition Łukasz Podolski, y, Limit Edition Mario Götze, tutaj mamy Hummelsa, tutaj mamy y, Klose, Tutaj mamy Game Changer y, Jesus Navas, y, Limit Edition Iker Casillas, y, Top Master Cristiano Ronaldo, to jest trochę porysowane, nie wiem, jak to się stało, po prostu nie wiem. Y, Jamotinho. I to jest tak, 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 to jest karta, którą przełożyłem sobie na koniec. To jest Limit Edition Kościelny. To jest Limit Edition Jack Wares. Yy, Expert Bra Barnetta. Expert, de, nie, przepraszam, Defensive Rock Thiago Silva. Limit Edition yy, Neymar. Yy, Gar, Gary Cahill, yy, yy, oczywiście Defensive Rock. I Expert Shay Cole. Yy, Ribery Limit Edition. Bart Balotelli Limit Edition. Defensive Rock y, Figure. Y, Hugo Lloris y, Golastopper. Claudio Bravo Golastopper. Y, Jesus y, Alexis Ser, Fer, Sanchez, przepraszam, przepraszam, z Chile. No i oczywiście Double Trouble, hiszpański Double Trouble, który zmienia się pod pewnym kątem. Tutaj mamy Andres Iniesta i Xavi Fernandez, Double Trouble, Hiszpania. Tak, tak, oczywiście. Karta bez kodu. Niestety karta bez kodu. Tak ona wygląda. Dobrze, tutaj mam jeszcze trochę świecących kart z starej edycji dwanaście trzynaście. Tak, co my tutaj mamy? To jest coś zapakowane. Aha! Przyklejone, już sobie przypominam. Cristiano Ronaldo, Top Masters Euro. Tak, i Błaszczykowski z Euro. Limit Edition. Tutaj sobie to włożymy. O, tak, pięknie. Piękna karteczka. Yy, tak, to jeszcze jest yy, legenda ze starej yy, edycji dwanaście trzynaście. No i teraz to się zaczyna yy, po prostu stara edycja. Jest ich tyle. Po prostu nie będę ich pokazywać. Yy, tutaj mamy też starą edycję. Jest ich trochę mniej od Match Attack, ale jest ich sporo. Tak. Karty bazowe z Champions League dwa tysiące trzynaście czternaście. Mam ich niestety trochę mało, bo nie zbierałem ich i nie mam zamiaru na razie ich kupować. Na razie sobie kupiłem tamte karty. To jest euro. Euro, bazówki oczywiście. I został jeszcze Match Attax z baza. Proszę bardzo. Jeszcze ile tych kart. No dobrze, to już jest, to już będzie chyba na tyle. Yy, pudło puste.
Pudło puste, nic nie ma. Dobra, karty są, karty sporo. Proszę sobie zobaczcie, karty jest mega, mega, mega ilość. Mamy w, w, zawiązane w gumki, pusta paczka, pusta paczka. Zawiązane w gumki, więc to będzie chyba na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Następny odcinek powinien być, yy, komentujcie też, yy, następny odcinek powinien być yy, z boksem World Cup Brazil, z dwoma boksami, ale nie jestem tego pewny. No więc cześć.